Dzisiaj przyjrzymy się temu, kiedy sen może być dla nas pokusą. Zapraszam do rozważania. Ewangelia Świętego Łukasza, werset czterdziesty piąty. Gdy wstał od modlitwy i przyszedł do uczniów, zastał ich śpiących ze smutku. I dzisiaj w moim sercu y, zrodziło się takie przekonanie, że żeby przyjrzeć się temu, jak reaguję w momentach, kiedy y, wiem, że coś powinienem zrobić i doświadczam bardzo dużej pokusy, żeby zająć się czymkolwiek innym. I wyobraziłem sobie dzisiaj, jak Pan Jezus modli się, jest pogrążony w udręce, jest, jest mu bardzo źle, bardzo ciężko. I podejrzewam, że jedną z jego pokus było to, żeby od tej modlitwy nie wstawać, żeby tam po prostu zostać i żeby czekać na to, co się stanie. Natomiast on podejmuje decyzję, podejmuje działanie, wstaje. W scenie z Pasji Mela Gibsona jest to rewelacyjnie ukazane, że to wstanięcie wiąże się z tym, że bosą stopą miażdży głowę węża. Tak sobie wyobrażam, że jakbyśmy zobaczyli, co tam duchowo się zadziało, to byłoby tak jak na kreskówkach albo filmach science fiction, że pod tą stopą ziemia się po prostu pęka, robi się takie wgniecenie, bo to było tak silne, tak mocne, to była tak ogromna walka, którą on stoczył i którą wygrał. I ten element, kiedy on wstaje i idzie do tych uczniów, jest, myślę, bardzo ważny i kluczowy. Natomiast to samo dzieje się u uczniów, to ta sama walka, oni co prawda toczą ją w inny sposób, mają po prostu nie spać, mają się modlić. Ich pokusą jest sen, zupełnie inaczej niż u naszego mistrza. On był tak przerażony, że pewnie nie był w stanie zasnąć, ale oni już bardzo chcieli po prostu uciec od tego wszystkiego, od tych dziwnych zapowiedzi, od tego, że przeczuwali, że coś złego się stanie i zasnęli. I bardzo często widzę, jak w moim życiu po prostu uciekam w sen, ale nie tylko uciekam w takie rzeczy, które wydają mi się łatwiejsze, gdzie czuję, że coś tam czeka trudnego, że coś będzie boleć, to robię wszystko, żeby po prostu to odwlec w czasie, uciec od tego. I dzisiaj widzę, że to zupełnie nie ma sensu, to zupełnie nie przynosi efektu i ten opór wewnętrzny, który rodzi się w nas, jest mm, czymś, co pokazuje, w czym e, tkwi dzisiaj największe, największa nasza dźwignia, największy nasz zysk, czy duchowy, czy materialny, czy relacyjny, i za to się trzeba zabrać. Dlatego zapraszam Was dzisiaj, abyśmy wspólnie zrobili jakiś krok do przodu, abyśmy wstali, ruszyli w stronę tego, co trudne, a wtedy będzie to dobry dzień. Dzięki, pozdrawiam Was z Bogiem.